Pani Ryo Okagami Siedlecka jest autorką książek o dziejach Polski, które zostały wydane w Japonii. Między innymi jest to Tysiącletnia historia Polski, Feniks Środkowej Europy. Została wydana w 2019 roku w Tokio w stuletnią rocznicę nawiązania stosunków polsko-dyplomatycznych Polski z Japonią. Na pewno jest to też bardzo ciekawa pozycja.
Mój związek z Polską zaczął się bardzo dawno temu.
Chodź tutaj.
Zawsze, oczywiście po wyjściu za mąż za Andrzeja, Polska stała się moją właśnie niezbędną częścią mojego życia. Więc starałam się zawsze promować kulturę polską i napisałam właśnie książkę. To pierwszą książkę napisałam już 40 lat temu, a o Polsce to jest właśnie druga książka o Polsce, która została wydana w 2019 roku.
To jest druga książka.
Trochę opowiem o tej książce.
A pierwsza jest poprzednia.
Tak, poprzednia była pierwsza.
Jeszcze.
A, to jest bardzo młoda.
To. Tu na tle kościoła.
To ja. Nie wiem, czy Państwo poznajecie, ale to jest ta sama osoba.
Na tle kościoła Świętej Anny.
Tak, ale to jest moja pierwsza książka o Polsce i 4 lata temu wydałam drugą książkę. Właśnie jak to się stało z tą książką, bo pewnego dnia Andrzej podsunął straszny pomysł, żeby diabelski prawie pomysł, żebym napisała historię Polski po japońsku, oczywiście dla Japończyków. Uważałam, że to jest świetny pomysł, bo Polska jest jeszcze w dalszym ciągu nie bardzo znana w Japonii i wasza historia jest oczywiście bardzo fascynująca, dramatyczna, ale bardzo skomplikowana. Wobec tego myślałam, że to jest dobry, po prostu jest dobry inicjatywa.
No tak.
Z tym, że on powiedział, że ja mam napisać po jego śmierci.
Bo ja powiedziałem, że jak coś zostanie i nie wydam, to zostanie 10 tysięcy dolarów, to ty jedź do Polski, zbieraj materiały i napisz książkę o historii Polski takiej, tak obiektywną, bo żona jest obiektywną osobą i prostuj te wszystkie przekłamania, które nam robią i tak dalej. I zaczęła żona pracować w autobusie.
No ale jak mogłam po prostu czekać na jego śmierć, żeby zacząć pracować, więc to nie zrobiło sensu.
Nie
Więc zaczęłam od razu Czytać i studiować trochę historię i zaczęłam właśnie, szczególnie w autobusie, bo autobusem jeździłam właśnie do pracy i wracałam i autobus się stał moją czytelnią.
Szczególnie w autobusie. O 6.
I czytałam różne rzeczy od Sienkiewicza do poważne historyczne książki, do rozmaite rzeczy. I jak ja wracałam do domu, to od razu do komputera, od razu do materiałów, żeby przygotować na książkę. I niestety wszystkie domowe prace, gotowanie, siedzenie garami, poszły wszystko do Andrzeja.
No tak, żona wracała z pracy, przeczytała sobie fajnie, bo to rozrywka, tam studiowała, a ja w garach i kolacja już była gotowa.
Gara.
No taka rola.
No tak to było. I pomysłodawca, prawda?
Współpraca się mówi.
I w końcu w 2016 roku byśmy decydowali przyjechać tutaj na 9 miesięcy, żeby odwiedzać miejsca, gdzie związane właśnie historią polską i w Polsce, i w Europie.
I w Europie.
Więc oboje byśmy rezygnowali z pracy i przylecieliśmy. I w ten sposób powstała ta książka. Ale w międzyczasie.
Jeszcze wrócę na chwilę do tej książki Niezwyczajne życie zwyczajnego aktora. Dlaczego ten tytuł właśnie? Bo wszystko zaczęło się inaczej kręcić od momentu, kiedy spotkałem moją narzeczoną Richo, która przyjechała tutaj, otrzymała stypendium teatralne na Uniwersytecie Warszawskim, żeby studiować teatr. Przyszła do studio Szajny, proszę koleżanki, na przedstawienie Szajny, przyszła z jakimś facetem, wyszła ze mną. Ale to już nie będę o tym mówić, <laughs> a nie będę o tym mówić, bo jeszcze jest ciekawy taki jedna sytuacja, gdzie kupiłem żonie Napoleonkę. Tak była zajęta tą Napoleonką, a ja nawijałem, nawijałem i opowiadałem. Nie wiem, czy o sobie, ale coś tam mówiłem. W każdym razie wygrałem i do tej pory tutaj moja kochana żona jest tutaj, moja, która dzisiaj mnie uratowała od śmierci w zasadzie.
Andrzej, chciałabym pojechać do Włoch. Czy możemy? Cieszę się, że jestem w Reggio Emilia. Tu urodziła się pieśń regionowa, która stała się hymnem polskim w 1927 roku. Tu czytam tekst. Bardzo oryginalny, ciekawy i nawet wojowniczy. Ale zawsze myślałam, dlaczego Polacy śpiewają z ziemi włoskiej do Polski? Dlaczego tu jest Bonaparte? I kto jest ten Dąbrowski? I dlaczego on stworzył regiony polskie?
Wyjaśniając okoliczności tego hymnu, jestem pewna, że ja mogę tłumaczyć moim czytelnikom trochę o historii Polski. A w Reggio Emilia pieśń została zaśpiewana po raz pierwszy 20 lipca 1797 roku. Cieszę się, że jestem tutaj, bo teraz rozumiem, dlaczego hymn polski jest tak dynamiczny i wojowniczy. Bo jest związany z walką, ale nie jest krwiożerczy jak francuska Marsylianka. Hymn polski jest szlachetny i nawet rycerski. I teraz wiem, jestem pewna, że mogę wytłumaczyć moim czytelnikom tę część polskiej historii, bo oni nie wiedzą, że Polacy musieli ciągle walczyć o suwerenność i niepodległość.
Wszyscy mają dobro. I robimy próbę raz, dwa. A ma jest, ma sami dobry ludzie, bo ma jest ma Kaszebę. A ma jest ma naszy, nas nikt nie wystraszy, bo ma jest ma Kaszebę. A ma jest ma naszy, nas nikt nie wystraszy, bo ma jest ma Kaszebę. A muzyczka no ino grała, a my so bawili. A muzyczka ino, ino grała, a my so bawili, to renatuje nasza ziemia. Kòchónô òjczëzna, to są nasze, kòchóné Kaszëbë, to je nasza zemia. Woda. Kòchónô òjczëzna, to są nasze, kòchóny Kaszëbë. Tu, gdze jistnieje pòle piękné, gdze Wisła wpada w mòrze. Tu, gdze sëlowé flądrë i sledze, łososë i wãgòrze. To je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, pòtoki są nasze, kòchóné Kaszëbë. To je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, pòtoki są nasze, kòchóné Kaszëbë.
Brawo!
Brawo! Pozdrowienia z Kaszub, ze Zwierzycy dla Australii.